O co chodzi tak naprawdę i jak zbudować prawdziwe, wysokie poczucie własnej wartości? Według założeń numeroterapii. Zapraszam na materiał. Dzień dobry, nazywam się Olga Stępińska i jestem autorką metody holistycznej pracy ze sobą, numeroterapia. W numeroterapii pracujemy zarówno z energią, jak i z kodami podświadomości. I dzisiaj mamy temat, o którym właściwie mówią wszyscy w mojej branży, czyli o prawdziwym poczuciu własnej wartości. I okazuje się, że niektórzy proponują, aby poczucie własnej wartości budować słowami: ej, ty, jak to? Ty się nie nadajesz, ty zrobisz, kim jesteś, jesteś zwycięzcą i tak dalej. I to są takie mocne coachowe zagrywki. Pewnie jest, są, jest grono ludzi, yy, którzy <clears throat> tego potrzebują. No skoro to jest na rynku, to znaczy, że ktoś tego potrzebuje. W numeroterapii podchodzimy do tego zupełnie inaczej. Nie? My tu w ogóle nie mamy tych zagrywek coachowych. My bardziej zastanawiamy się, gdzie w człowieku są deficyty, bo to te deficyty powodują, że nie możemy zbudować siebie w sobie. No bo tak naprawdę poczucie własnej wartości to jest połączenie się ze sobą, bycie w zgodzie ze sobą, zobaczenie, jaki ja mam w życiu potencjał, co ja mam w życiu robić, gdzie mogę się rozwinąć, gdzie mam lęki, gdzie mam traumy, gdzie mam inne rzeczy i właśnie te trudne wydarzenia powodują w nas takie dziury. I te dziury, im więcej tych dziur, tym mamy większy problem z poczuciem własnej wartości, bo jakbym to miała Wam tak graficznie przedstawić, to dla mnie człowiek z dobrym poczuciem własnej wartości nie ma dziur. I my mamy te dziury, ponieważ matka, jak była z nami w ciąży, to już coś przeżywała, tak? E, nie wiadomo, czy byliśmy dzieckiem chcianym, niechcianym i tak dalej, i tak dalej. Później musimy wziąć pod uwagę też to, że mamy poprzednie życia na swoim koncie, nie? Które też mają na nas wpływ. Jeżeli w którymś z poprzednich żyć miałeś sytuację, że popełniłeś samobójstwo, to w tym życiu masz program nielubienia siebie. Oczywiście to Nie, nie upraszczając tego za bardzo, to nie jest tak, że poprzednie życie się skończyło i od razu jesteś tu, bo to raczej tak nie było. Ale jakby no, masz ten wdruk, że możesz nie lubić siebie. Mogłeś się urodzić jako ósme dziecko w rodzie. Wiem, że to jest rzadka obecnie sytuacja, ale znam takie osoby. No więc albo wtedy byłeś takim y, osobnikiem w domu, którym się wszyscy zachwycali, albo dokładnie przeciwnie. Już nikt nie miał dla ciebie czasu. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i teraz tak, y, karty y, transformacji, które możecie kupić, za chwilkę Wam to podlinkujemy. Y, karty transformacji właśnie w, powstały po to, żeby pracować z poczuciem własnej wartości, żebyś mógł to zrobić sam na co dzień, nie? I tutaj mamy na przykład taką, y, taką kartę, taki, y, taką kategorię i wyciągnęłam losowo wybraną kartę, akceptacja siebie, nie? Bo poczucie własnej wartości to budujemy też akceptując siebie. I znowu tutaj to, co możemy w sobie zmienić, to super, zmieniajmy. Ale są rzeczy, których my w sobie nie zmienimy. Nigdy w tym życiu. Ja zawsze na warsztatach, bo ja regularnie organizuję warsztaty podnoszenia poczucia własnej wartości i na tych warsztatach ja zawsze mówię, yy, że ja mam metr pięćdziesiąt siedem i to jest pra- prawda, ja mam metr pięćdziesiąt siedem i ja nigdy w życiu nie nauczę się grać w koszykówkę. I choćby nawet przyjechał sam Michael Jordan i mnie uczył, to to się nie uda. I ja mogę całe życie codziennie rano wstawać i denerwować się tym, że nie umiem grać w tą koszykówkę, a mogę nie. A mogę sobie pomyśleć, no dobrze, mam metr pięćdziesiąt siedem, to oznacza, że przy każdym partnerze mogę nosić buty na obcasie, a bardzo lubię. To oznacza, że mogę jeść mniej, a ja lubię jeść mniej. Co oznacza, że mogę robić inne rzeczy, których nie mogłabym robić, jakbym była koszykarką. Na przykład. Nie? I to jest jeden z miliona przykładów, że akceptacja siebie polega na tym, że my część rzeczy uczymy się zdecydować i dokładnie ten proces robimy na warsztatach czy na sesjach numeroterapii. Uczymy się, co ja mogę w sobie zaakceptować, a co ja chcę w sobie zmienić. I oczywiście jak już budujemy ten proces, że będziemy się zmieniać, no to już budujemy plan. I to już jesteśmy w działaniu. I to jest bardzo fajne. Yy, Poczucie własnej wartości też budujemy na przykład analizując swoje błędy, bo taką Wam kartę tu wylosowałam, czyli poczucie własnej wartości błąd. Każdy popełnia błędy, tylko czasami jest tak, że my mamy bardzo dużo w sobie później pretensji do siebie, żalu, że, że ten błąd został popełniony. No i w tym momencie znowu nasze poczucie własnej wartości to jest kolejna dziura.
Bo wyrzucam sobie, że coś zrobiłem. Nie? To jakby tak i wtedy trzeba z kolei popracować nad wybaczeniem. Znowu przechodzimy ten proces z kimś w numeroterapii czy na kursach, żeby ktoś przestał się za coś chłostać. To jest na przykład, jak robimy kurs przyciągania pieniędzy, to pierwsze zajęcia są o tym, co sobie zarzucasz finansowo. Bo na pierwszych zajęciach musimy uwolnić Cię od pretensji, które masz sam do siebie, że Ci kiedyś biznes splajtował, że gdzieś źle zaangażowałeś pieniądze, że próbowałeś odejść, ale nie poszedłeś na rozmowę z szefem i tak dalej, i tak dalej. Nie? Albo może być sytuacja, przecież no nie każdy musi mieć swój biznes, ale możesz mieć taką sytuację, że, yy, że, yy, yy, że wydarzy się taka rzecz u Ciebie, że na przykład chcesz być yy, dyrektorem w jakiejś firmie, bo uważasz, że masz do tego predyspozycję, a nie możesz w to pójść, bo, yy, bo się boisz, bo, bo, no bo tam nie wiem, bo gdzieś kiedyś zrobiłeś jakiś błąd, który był strasznym błędem dla firmy, nie twojej, ale też masz to już na, na tak zwanym sumieniu. I to trzeba uwolnić. E, następna rzecz, budujemy poczucie własnej wartości. Wylosowałam Wam tutaj kartę, co czuję, co mi teraz jest. Bardzo dużo osób odcięło się od swoich emocji. A jak nie znamy emocji, to nie jesteśmy w stanie bardzo często y, zobaczyć, jakie kody podświadomości mamy, które nas blokują, nie? Więc takie zobaczenie tego, co w nas jest. Bardzo ważna sprawa. Y, no i to, co robimy na, na kursie podnoszenia poczucia własnej wartości albo w spotkaniach z numeroterapeutą, to jest praca z wewnętrznym krytykiem. I w tym momencie, no, my mamy cały, cały zestaw testów na to, żeby za przeproszeniem dziada zobaczyć. Wewnętrzny krytyk to jest jedna z najgorszych rzeczy, jaką my możemy sobie sami zrobić. No, gorsze to jest chyba tylko chłostanie się za przeszłość. Ale wewnętrzny krytyk to jest ten głos, który mówi: nie dość dobry, nie dasz rady, nie, pod, nie uda ci się. I jeżeli na przykład masz w okolicy y, siebie osoby, które ci tak mówią, to pamiętaj, że one są tylko twoim lustrem. I ważne, żeby y, zobaczyć, co one ci mówią i popracować z tym u siebie. Czy ja tak mam? Czy ja tak o sobie myślę? Czy to jest mój kod myślenia o mnie?
Bo może być taka sytuacja, że y, głos ludzi, którzy Cię krytykują, stał się już Twoim wewnętrznym głosem. To wtedy trzeba go uwolnić. Są różne metody. E, oprócz tego, że warto zaakceptować siebie, warto też akceptować stany, w których jesteśmy. E, to jest temat troszeczkę bardziej złożony, ja go wyjaśniam mocno na kursach, e, bo czasami jest tak, że my akceptujemy fakt, że mamy nadwagę, ale nie akceptujemy faktu, że my. Takie śmieszne to jest, ale jakby ja już się tego nauczyłam po wielu latach pracy z ludźmi, że potrzebna jest taka dwutorowa akceptacja tego, że przytyłam i tego, że ja tak zrobiłam. Ja wiem, że to brzmi podobnie, ale jednak innymi kodami się to później wyprowadza. E, no i rodzina też jest jedna z kategorii, spełnienie rodzinne. To też wynika z naszych uwarunkowań numerologicznych. Są osoby, na przykład numerologiczne szóstki, dla których rodzina będzie bardzo, bardzo ważna. Oczywiście rodzina jest dla wszystkich ważna, ale są osoby, które mają większą wrażliwość na punkcie rodziny i są osoby, które no, mają mniejszą tą wrażliwość. To nie jest ani dobre, ani złe. Natomiast dla osób, dla których ważna jest rodzina, to poczucie własnej wartości budujemy. Też trzeba o tym pamiętać, żeby budować spełnienie rodzinne. I karta, którą Wam wylosowałam na ten filmik, to jest akceptacja inności. Czyli uczymy się akceptować w, w rodzinie, chociaż oczywiście to w firmie, jak pracujemy, też fajnie, by, by to zaakceptować. I, I tutaj mamy tą akceptację tego, że ludzie są różni, że ludzie są inni i tak dalej, i tak dalej. No i po co to wszystko? Po to to wszystko, żeby y, żyć w dobrostanie. W kartach mamy cały, y, całą kategorię o tym, y, o tym dobrostanie. No dla mnie dobrostan to jest taki stan, że właśnie już nie mam tych dziur, że nie jestem jak ser szwajcarski, tylko już jestem taka pełna, że uzupełniłam sobie deficyty. Mój tata zawsze mówił, nie dała ci matka, nie dała, nie dał ci ojciec, to se sama musisz w życiu wziąć. I dokładnie tak jest. Bo wszyscy pochodzimy z jakichś rodzin, wszyscy mamy jakieś rzeczy, tematy rodowe, traumy, tam, te, to życie poprzednie i tak dalej. Wszyscy to mamy. Po to tu przyszliśmy trochę. Właściwie głównie po to przyszliśmy, żeby się właśnie z tym e, mierzyć, z tym e, to oczyszczać, więc mm, dążymy do tego, żeby żyć w dobrobycie, a jeszcze lepiej w dobrostanie.
Jeżeli jesteś zainteresowany pracą z poczuciem własnej wartości i chcesz to zrobić z nami, to zapraszam Cię na stronę instytut numeroterapii kropka p l, umów się na konsultację ze mną, a następnie skieruję Cię do najlepszej dla Ciebie numeroterapeutki, którą osobiście wybiorę, poznam je i poznam już Ciebie. Zapraszam oczywiście na Instagram, zapraszam na stronę, zapraszam na fanpage, ale przede wszystkim zapraszam Cię do tego, żebyś uwierzył w to, że naprawdę nie musisz mieć dziur. Możemy wszystko wypełnić. Dziękuję pięknie. Pozdrawiam.